Bedwarsy. No i ja budowuję łóżeczko moim stylem, że trzymam cały czas. No i oto jest takie łóżeczko pana Makelsera. Później jak wezmę Emerald Dixony, o nie. O kurde. Co? Say what? Say what, say what, say what, say what, say what? Nigdy tego tam nie obudowałem. O tak, zacznijcie tutaj budować. Zrobimy tak. Czyli trzeba... Ui! Dobra, tutaj mam tak. Ale oni bardzo szybko nam tutaj rozwalili łóżeczkę, ja nawet nie musiałem nic robić, a oni już tak. Pajkuj. To. Uj. Uj, ja nie mogę, ile tu jest tego budulca.
I tak ja zrobię znowu to samo. Nie! Dobra. Wreszcie. Nie udało mi się uciec. Inne. Bang. Elo kurczak. Patrzcie. Mam coś takiego, nobek, ziemię. Pięć. Ja jeszcze takiego Among Usa nigdy nie widziałem. RPG. To się tak obudowuje. Się tak obudowuje ludzie, a nie jakimś tam głupim redstone'em. To trzeba tak obudowywać. Tak się to robi. Kurde, dobra, dawaj. Czekaj, ja to robię tu. Biorę to. Dawać. Dobra, budujemy tutaj pełno tych wież.
Oh boy, oh boy, oh boy, nie. To ja już wiem. Co? Stracono łóżko już? Co? On był na niewidce, to ja go w ogóle nie widziałem. Muszę jeszcze jedną arenkę. Ostatnia arena, please. Koni. Dobra, koniec czasu i po tej arence kończymy. Bo tak mało czasu, bo muszę wyjść na następne jak lekcje. Tak się obudowuje dla mnie łóżeczko. No, ale takim sposobem to cały czas przegrywałem, no ale no raz się żyje, no. To nie koniec świata. No tak, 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 tak. A jeszcze tu. Teraz zajmujemy się wieżyczkami. Co za ludzie wyzwalają się. Tak się to robi.
Dajemy, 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 dajemy do pieca. Co stracono łóżko jak?
To się wyłączaj.
Dobra, już kończymy, bo już i tak przegram, więc na razie i pa! I poproszę o suba.